Brak ci planu na start i masz dość chaosu w inwestycyjnych poradach? Czujesz, że tracisz czas i pieniądze na przypadkowe poradniki, które nic nie wnoszą? Ten odcinek jest dla ciebie. Zaproponuję konkretne książki, od klasyki po nowości, dzięki którym poukładasz swoją wiedzę i zaczniesz inwestować z głową. Korzystając z tych lektur, twój sukces finansowy ma solidne podstawy, oczywiście pod warunkiem zachowania zdrowego rozsądku, dyscypliny i świadomości ryzyka. Każda książka wnosi coś nowego, od podstaw zarządzania pieniędzmi, przez strategie giełdowe, po psychologię i lokalne realia. Czytając je po kolei, zbudujesz mocny fundament inwestycyjny, a materiał pochłoniesz na jednym oddechu. Pamiętaj jednak, nawet najlepsza wiedza nie gwarantuje zysków bez ciężkiej pracy i świadomego podejmowania ryzyka. Najbogatszy człowiek w Babilonie. George S. Clason. Ta niewielka klasyczna książka to zbiór ponadczasowych lekcji o mądrym zarządzaniu pieniędzmi, podanych w formie starożytnych przypowieści. Poznasz proste zasady budowania majątku. Najpierw płać sobie, oszczędzaj część dochodu. Unikaj długów, mądrze pomnażaj oszczędności i chroń je przed stratą. Clason był amerykańskim przedsiębiorcą i pisarzem, który w latach dwudziestych dwudziestego wieku publikował popularne broszury z radami finansowymi. Zostały one zebrane w tę książkę w tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym roku. Do dziś uchodzi ona za klasykę edukacji finansowej na świecie. To idealny start dla początkujących. Uczy fundamentalnych nawyków: oszczędzanie, budżet, inwestowanie nadwyżek w przystępny, obrazowy sposób. Polskim inwestorom pomoże zrozumieć, że bez solidnych podstaw, takich jak regularne oszczędzanie i szacunek do pieniądza, nie ma mowy o skutecznym inwestowaniu. Trzy kluczowe lekcje. Zawsze odkładaj część każdej zarobionej złotówki. Spraw, by oszczędzone pieniądze pracowały i rodziły kolejne procent składany. Unikaj inwestycji, których nie rozumiesz. Bezpieczeństwo kapitału jest kluczowe. Cytat z tej książki brzmi: każda złota moneta, którą zaoszczędzisz, jest niewolnikiem pracującym na ciebie. Każdy miedziak, który ona zarabia, jest jej dzieckiem, które także może dla ciebie zarabiać. George S. Clason. Inwestowanie dla każdego. Mateusz Samołyk. O czym jest? Nowoczesny, praktyczny przewodnik, który krok po kroku pokazuje, jak zacząć inwestować od zera w polskich realiach. Autor tłumaczy, że nie trzeba wielkiego kapitału ani skomplikowanych strategii. Prezentuje prosty plan budowy portfela opartego głównie o tanie fundusze indeksowe, E T F i obligacje. Dowiesz się, jak dobrać inwestycje do swojego wieku, dochodów i celu finansowego. Mateusz Samołyk to polski bloger finansowy, twórca serwisu inwestomat kropka e u i analityk nagrodzony tytułem Publikacja roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego na InvestCuffs. Swoją wiedzę zdobywał, samodzielnie inwestując oraz edukując tysiące czytelników, uchodzi za orędownika prostego, pasywnego inwestowania dostępnego dla każdego.
Ta książka pomoże Ci założyć konto maklerskie, zrozumieć produkty inwestycyjne dostępne na naszym rynku i ułożyć pierwszy portfel dopasowany do Twoich potrzeb. W obecnych czasach, gdy pasywne inwestowanie zyskuje na popularności, pozycja Samołyka pokaże Ci, jak zacząć bez chaosu i zbędnego ryzyka. Trzy kluczowe lekcje. Inwestowanie jest naprawdę dla każdego, nawet przy niewielkich kwotach i ograniczonym czasie. Zaczynaj od bezpiecznych instrumentów i ucz się zasad rynku, zanim sięgniesz po akcje. Prosty, zdywersyfikowany portfel, na przykład globalny E T F plus polskie obligacje, pozwala spać spokojnie i korzystać z potęgi długiego horyzontu. Cytat z tej książki brzmi: Inwestowanie jest dla każdego. Trzeba się do niego odpowiednio przygotować pod względem merytorycznym i mentalnym, a także sukcesywnie zdobywać doświadczenie. Mateusz Samołyk. Inteligentny inwestor Benjamin Graham. Ponadczasowy fundament analizy fundamentalnej i inwestowania w wartość. Graham, nazywany ojcem inwestowania wartościowego, uczy, jak oceniać akcje chłodnym okiem, szukając niedowartościowanych spółek z marginesem bezpieczeństwa. Książka omawia strategię ochrony kapitału przed błędami i pułapkami rynku oraz zasady długofalowego budowania bogactwa poprzez rozsądne inwestowanie. To właśnie tutaj opisano metaforę pana rynku i znaczenie emocjonalnej dyscypliny inwestora. Benjamin Graham był najwybitniejszym doradcą inwestycyjnym dwudziestego wieku. Wykładał na Columbia University i zarządzał funduszami, a jego uczniem był między innymi Warren Buffett. Uchodzi za twórcę koncepcji inwestowania w wartość, a jego filozofia ochrony przed nadmiernym ryzykiem i skupienia na wartości wewnętrznej spółek uczyniła z inteligentnego inwestora prawdziwą Biblię rynków akcji. Ta książka jest dla tych, którzy chcą zrozumieć fundamenty inwestowania giełdowego. Mimo że oryginał powstał w połowie dwudziestego wieku, zawarte zasady, na przykład kupuj tanio, sprzedawaj drogo, nie podążaj ślepo za tłumem, są wciąż aktualne także na G P W. Polskim inwestorom książka pomoże zbudować solidną strategię opartą na faktach, nie emocjach, co jest bezcenne zwłaszcza w zmiennych czasach. Trzy kluczowe lekcje. Traktuj akcje jak udziały w realnym biznesie, a nie losy na loterii. Patrz na fundamenty spółki, nie krótkoterminowe wahania cen. Bądź konserwatywny i cierpliwy. Lepiej przegapić kilka rajdów cenowych, niż stracić kapitał przez pochopne decyzje. Margines bezpieczeństwa to świętość. Inwestuj tylko wtedy, gdy cena akcji jest wyraźnie niższa od ostrożnie oszacowanej wartości firmy. Pokonać giełdę. Peter Lynch, legendarny zarządzający funduszem Fidelity Magellan, dzieli się doświadczeniem, jak zwykły inwestor może pokonać rynek, inwestując we własnym otoczeniu. Lynch przekonuje, że indywidualni inwestorzy mają przewagę, bo mogą szukać okazji tam, gdzie profesjonalni analitycy nie patrzą, na przykład obserwując ulubione produkty i firmy z życia codziennego. Książka uczy, jak samodzielnie analizować spółki w prosty sposób i inwestować w to, co się rozumie.
Peter Lynch to jeden z najbardziej utytułowanych inwestorów. W latach siedemdziesiątych siódmego do dziewięćdziesiątego osiągał średnio około dwadzieścia dziewięć procent rocznie, bijąc rynek. Jest znany z zasady znaj swoje inwestycje i z sukcesu opartego na wyszukiwaniu ukrytych pereł na giełdzie. Jego przystępny styl i praktyczne podejście zainspirowały rzesze inwestorów amatorów na całym świecie. Ta książka dla ciekawych, jak przekuć własną wiedzę i obserwacje w zysk. Lynch daje odwagę, by samemu wybierać akcje, o ile trzymasz się branż i firm, które potrafisz ocenić. W polskich realiach, jeśli na przykład korzystasz z jakiegoś produktu lub usługi i widzisz, że firma świetnie prosperuje, możesz rozważyć jej akcje. To podejście sprawdza się także na G P W, na przykład obserwacja sklepów Dino czy nowych technologii. Trzy kluczowe lekcje. Wiesz, co masz i wiesz, dlaczego to masz. Zanim zainwestujesz w spółkę, dokładnie rozumiesz jej biznes i powód, dla którego ma zyskać na wartości. Nie bój się korzystać ze swojej przewagi. Jako konsument możesz wcześniej dostrzec trendy, na przykład popularność danej marki, nim zrobi to Wall Street. Dywersyfikuj, ale nie przesadzaj. Lynch radzi mieć portfel na tyle szeroki, by ograniczyć ryzyko, ale na tyle wąski, byś każdą spółkę dobrze znał. Cytat: musisz wiedzieć, co masz i dlaczego to masz. Peter Lynch. Spacer po Wall Street. Burton G. Malkiel. Absolutny klasyk teorii rynku. Przedstawia koncepcję efektywności rynku i argumentuje, że pokonanie indeksu bywa kwestią szczęścia. Malkiel obrazowo pokazuje, że często lepiej zainwestować pasywnie, na przykład w fundusz indeksowy, niż szukać igły w stogu siana w postaci pojedynczych akcji. Wprowadza pojęcie losowego spaceru giełd, tłumaczy zalety długoterminowego inwestowania w szeroki rynek i uczy podstaw alokacji aktywów, doboru, proporcji akcji, obligacji i tym podobnych w portfelu. Kim jest autor? Malkiel to profesor ekonomii w Princeton i doświadczony inwestor, który od lat siedemdziesiątych promuje tanie fundusze indeksowe. Jego idee zrewolucjonizowały rynek. Między innymi zainspirowały Johna Bogla do stworzenia funduszu indeksowego Vanguard, pierwszego na świecie. Malkiel to ojciec inwestowania pasywnego i orędownik tezy, że rynek trudno przechytrzyć. Ta książka dla każdego inwestora, by zrozumieć, jak działa rynek i dlaczego koszty i emocje mają znaczenie. W dobie łatwego dostępu do E T F-ów wiedza z tej książki pomoże Ci świadomie z nich korzystać. Polski inwestor dowie się, czemu na przykład prosty fundusz odwzorowujący indeks WIG dwadzieścia może być lepszy niż kiepski, aktywnie zarządzany fundusz z wysoką opłatą za zarządzanie. Trzy kluczowe lekcje. Rynek jest dość efektywny. Ceny akcji zwykle szybko odzwierciedlają informacje, więc ciężko znaleźć okazje, o których nikt nie wie. Dywersyfikacja i niskie koszty to sprzymierzeńcy inwestora. Fundusze indeksowe dają jedno i drugie. Nie próbuj timingować rynku, zgadywać szczytów i dołków. Zamiast tego inwestuj regularnie i trzymaj się długoterminowego planu.
Cytat. Ślepa małpa rzucająca strzałkami w strony finansowej gazety mogłaby wybrać portfel, który radziłby sobie tak samo dobrze jak ten z pietyzmem wybrany przez ekspertów. Burton G. Malkiel. Mam nadzieję, że ta lista pomoże Ci zbudować własną ścieżkę inwestora. Od solidnych podstaw, przez praktykę, po psychologiczną równowagę. Powodzenia w budowaniu Twojej finansowej fortecy. Szybko dodam jeszcze trzy książki, które też warto przeczytać. Pamiętaj, że wiedza to dopiero początek. Liczy się działanie i konsekwencja. A na koniec pytanie do Ciebie. Którą z tych książek zaczynasz jako pierwszą i dlaczego? Daj znać w komentarzu. Chętnie poznam Twój wybór i powód.